Witku, zacznijmy od tego, czym jest w ogóle kultura organizacyjna.
Zaskoczyłeś mnie tym pytaniem. <laughs> Może odbiję piłeczkę i może bym ciebie zapytał, czym jest w ogóle kultura dla ciebie?
Kultura, no jak pamiętam ze szkoły średniej, to przeciwieństwo natury, czyli wszystko to, co stworzył człowiek, czyli nie wiem, ten stół, prąd elektryczny, dziewiąta symfonia, to wszystko to jest kultura.
Mhm.
A kultura osobista, tak, to taki zespół norm i zasad, którymi się posługuje konkretny człowiek. Dlatego wbrew pozorom no nie można powiedzieć, że ktoś nie ma kultury osobistej, bo każdy jakąś kulturę ma.
Mhm.
No, niektórzy niższych lotów, ale każdy jakąś kulturę osobistą ma.
Lepszą lub gorszą.
A jak w przypadku kultury organizacyjnej?
No oczywiście jest bardzo dużo części wspólnych i podobieństw. Rzeczywistość w firmie wygląda w ten sposób, że jest część taka formalna, która składa się z regulaminów, z zakresów obowiązków, ze struktury organizacyjnej i tak dalej, z podległości służbowej między pracownikiem a szefem i część nieformalna. I ta część nieformalna to są właśnie przekonania ludzi, to są wartości, które oni wyznają, to są jakieś rytuały, które razem, można powiedzieć, odprawiają po to, żeby czuć się zjednoczeni. I wszystkie bodźce, które przychodzą z tej części formalnej do człowieka, są w jego świadomości i podświadomości przetwarzane w komunikat ostateczny, czyli w jego decyzję. I taka decyzja może brzmieć następująco: o, jak fajnie, że dostałem to zadanie do zrobienia, albo inaczej: Boże, jakie to beznadziejne, zrobię to, bo muszę. I teraz tak, jest takie zjawisko, które nazywamy konformizmem. Konformizm to jest właśnie socjologiczne zjawisko polegające na dostosowaniu się człowieka, jednostki do grupy, do wartości, zachowań, przekonań itd. Także grupa ma bardzo wielki wpływ na to, co jednostka sobie pomyśli na temat takiego czy innego zlecenia, które szef da.
Czyli inaczej, kultura organizacyjna, możemy powiedzieć, jest to taki sposób załatwiania spraw, na przykład, czy procesów w danej organizacji. Też jest bardzo, bardzo wiele definicji kultury organizacyjnej, tak jak jest wiele rodzajów kultury organizacyjnej, takich definicji jest też bardzo dużo.
Tak, można tak powiedzieć.